Witajcie! Mam nadzieję, że podobały Wam się poprzednie porównania kanałów znanych youtuberów. Jeśli jeszcze ich nie oglądałeś, koniecznie zrób to dzisiaj. Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi porównaniami kanałów, koniecznie naciśnij taki czerwony przycisk. Dzisiaj postaramy się porównać dwa mega popularne kanały, które na pewno znacie, czyli Zabawkowicz oraz Pusheen Girl. Kanał Zabawkowicz tworzy mama ze swoimi dwoma córkami i malutkim synkiem. Na swoich filmikach testują oni różnego rodzaju gry i zabawki oraz robią śmieszne challenge i filmiki o sobie. Natomiast kanał Pusheen Girl to sympatyczna dziewczyna o imieniu Weronika, która nagrywa głównie vlogi o sobie, challenge i czasem też testuje zabawki. Jeśli któryś z tych kanałów jest waszym faworytem, koniecznie piszcie w komentarzu pod tym filmem. Jak zwykle na początek skupimy się na statystykach, takich jak liczba subskrybentów, ilość nagranych filmików oraz liczba wyświetleń na kanale. Na początek subskrypcje. Kanał Zabawkowicz subskrybuje obecnie 640 tysięcy użytkowników YouTube'a, natomiast Pusheen Girl ma aktualnie 543 tysiące subów. Zobaczmy teraz, od kiedy istnieją oba te kanały. Kanał Zabawkowicz został stworzony w lutym 2014, natomiast Pusheen Girl nagrywa od marca 2017. Zobaczmy teraz, ile przez ten czas na oba te kanały zostało dodanych filmów. Kanał Zabawkowicz dodał na YouTube aż 1500 filmów, natomiast Weronika dodała 497 filmików. Jak widzimy, kanał Zabawkowicz stworzył aż 3 razy więcej nagrań, ale i kanał istnieje kilka lat dłużej. Sprawdźmy teraz ogólną liczbę wyświetleń na tych kanałach. Filmiki kanału Zabawkowicz zostały wyświetlone 408 milionów razy, podczas gdy filmiki Pusheen Girl wyświetlono 175 milionów razy, co też jest super wynikiem. Popatrzymy teraz na wykres popularności obu tych kanałów. Widzimy, że oba te kanały mają tendencję wzrostową i ich popularność pnie się do góry. Początkowo kanał Weroniki cieszył się nieco większą popularnością, jednak pod koniec 2019 roku kanał Zabawkowicz wyprzedził Pusheen Girl pod względem ilości subskrypcji. Zobaczmy teraz, jaką liczbę wyświetleń uzyskały trzy najpopularniejsze filmiki na tych kanałach. Trzy najlepsze filmiki kanału Zabawkowicz uzyskały razem niecałe 13 milionów wyświetleń, natomiast trzy najpopularniejsze filmiki Weroniki około 7 milionów wyświetleń. Sprawdźmy jeszcze, jaką popularnością cieszą się ich profile na Instagramie. Jak widzimy, profil Zabawkowicz śledzi na Instagramie ponad 41 tysięcy użytkowników, podczas gdy Pusheen Girl, czyli Weronika, ma aż 146 tysięcy obserwujących.
Mam nadzieję, że podobało Wam się nasze dzisiejsze porównanie kanałów youtuberów. Jeśli macie swój ulubiony kanał, zapraszam do komentowania pod filmem. Zobaczymy, który z tych kanałów zyska więcej głosów. Jeśli macie pomysł na kolejne porównanie kanałów, jakie możemy zrobić, prosimy o propozycje. Jeśli choć trochę spodobały Ci się nasze filmiki, koniecznie kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco. Pozdrawiam wszystkich.